W tym filmie sprawdzę modyfikację, która została mi wysłana na Discordzie. Jest to w wczesnej becie modyfikacja i są tutaj tylko i wyłącznie trzy scenariusze. Alternatywna druga wojna światowa, która się prezentuje tak, w ogóle to jest customowy kursor i czcionka. Kursor mi się podoba, czcionka w sumie też, no ogólnie jakoś przyjemniejszy dla oka jest ta modyfikacja. I sprawdzę tę modyfikację razem z wami. Więc co tu się zmieniło? Jest 1941 rok, wojny jeszcze nie ma. Cesarstwo Niemieckie ma sojusz z Jugosławią i Fryzją Wschodnią. Gdzie jest na mapie Fryzja Wschodnia? To nie było gdzieś tu? Tu jest Jugosławia. Gdzie jest Fryzja Wschodnia? Tu. No, czyli tutaj jest Cesarstwo Niemieckie, które ma sojusz z Jugosławią i jedną prowincją. Ciekawe. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbić na mój serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus, wbić na mojego TikToka, do wszystkiego jest link w opisie oraz zajrzeć w opcję wspierający oraz napisać komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Polska ma tutaj marionetkę, wolne miasto Gdańsk i pakt o nieagresji z Rosją. Królestwo Francji nie ma z nikim sojuszu. Wielka Brytania jest Organizacja Pokoju Światowego, gdzie jest Holandia, Belgia, Stany Zjednoczone, Australia, Indie i Kanada. Ciekawe. Tutaj w tym scenariuszu wojnę domową w Hiszpanii wygrali komuniści. To jest jeszcze Królestwo Portugalii, no tutaj więcej takich królestw jest. Litewska, Łotewska i estońska SSR jest i finlandzka. No dobra, tak to się tutaj prezentuje. Wydaje mi się, że tutaj innych kontynentów nie ma co patrzeć, bo Europa jest najciekawszym kontynentem, osobiście uważam. I wątpię też, że twórca moda coś zmieniał na innych kontynentach jakoś bardzo. Kolejnym scenariuszem tutaj jest alternatywna afrykańska druga wojna światowa. No, to się dzieje tylko i wyłącznie w Afryce, więc dobra. Związek Południowej Afryki ma tutaj sojusz z Królestwo Merina, bo flaga Polski też jest tutaj, i Kongo Belgijskie, okej. Co tu jeszcze jest? Lesotho, Eswatini, no dobra, a tu jest to Królestwo Merina? Czemu to jest flaga Polski? Czemu tym zarządza Józef Piłsudski? To jest na Madagaskarze, a Madagaskar był wiązany z Polską w historii. No dobra, Zimbabwe, Zambia nie jest w stanie wojny, Kongo Belgijskie jest w stanie wojny z Kongo i z Królestwem Kongo i oni są też w sojuszu... No dobra. Jest jeszcze jakiś inny sojusz? Ono jest Francja Vichy, Rzesza Niemiecka, Nigeria, Sudan, Rwanda. Wydaje mi się, że najłatwiej dla mnie będzie, jeśli po prostu sobie tak oto kliknę. A oni nie są z nikim w stanie wojny. Aha. A tutaj jest taki sojusz, który ma wojnę z tym czymś tutaj, z tymi dwoma państewkami. I ten sojusz tutaj jest o wiele potężniejszy. Nie, chwila. Aha, bo oni mają tutaj tylko wojnę z Kongiem Belgijskim, te dwa państwa. A oni mają jeszcze sojusz z tymi dwoma państwami, ale oni jeszcze nie są wciągnięci w wojnę. Ale chyba zaraz będą. Są już? Są, ale tylko z jednym państwem. Aha, no dobra. No ale można tutaj zagrać, bo to wydaje się być już jakieś ciekawe wyzwanie. A kolejny scenariusz to nie jest współczesny świat, tylko przyszły świat, więc to jest, widzę, że rok 2030. No i No dobra. Można sobie tutaj popatrzeć, jak twórca moda widzi świat w przyszłości. Tutaj też jest napisane, że to jest żart, więc tego chyba nie trzeba jakoś brać na poważnie. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że tutaj nie ma Ukrainy, a cała Ukraina jest rosyjska, a tutaj Zakarpacie jest dla Słowacji. Wydaje mi się, że jeśli w prawdziwym świecie w takim momencie to by zaczęło należeć dla Węgier. Dobra, tutaj też jest Bawaria. O, NATO zostało dodane. Ciekawe. A tutaj nie ma tego sojuszu całego od Rosji. Jak się nazywa ten? CSTO się nazywało takie NATO rosyjskie, tutaj tego nie ma. No dobra. Ciekawe, czy to chodzi o to, że tego w przyszłości nie będzie, czy twórca nawet nie wie, że jest taki sojusz. No dobra. Tutaj widzę, że Rosja się bardzo lubi z Białorusią i gwarantują też sobie niepodległość. Dobra, czy coś się tu jeszcze zmieniło? Katalonia powstała i jakieś Królestwo Galicji na Półwyspie Iberyjskim. Korsyka i Republika Sardynii jest niepodległa, ciekawe. Jeszcze Bośnia i Hercegowina jest i Republika Serbska. Aha, no dobra. Czy coś się tu jeszcze zmieniło? No niezbyt. No dobra, więc co mógłbym sobie teraz zagrać? Wydaje mi się, że zagrałbym to, co tutaj pokazywałem, bo to wydaje mi się być bardzo ciekawe. O, no są inne te ideologie, takie jak autorytaryzm. Akceptowalne podatki 80% to aż jest chwila. Dobra, postaram się jako to Królestwo Kongo tutaj przetrwać na sam początek i można sobie dać agresywność AI na 0%, co mi się bardzo podoba. Standardowy, aha. Tu można mieć standardowy, standardowy plus, standardowy plus, plus, plus i gra z osiągnięciami. Ja nie chcę gry z osiągnięciami, więc ustawię sobie standardowy plus, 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 ale na paseczek niżej. No i jak to mi się prezentuje sytuacja? No dobra. Podatki, towary, inwestycje. Czemu jeszcze żadnego dźwięku z tego moda nie usłyszałem? Nie wiem, ta modyfikacja jest tak cicho po prostu, czy ona nie ma dźwięków? No nie wiem. Mniejsza w to. No to jest też wczesna beta, więc... No więc to jest raczej logiczne, że to nie wszystko jest ogarnięte. Nie no, jakieś dźwięki są, ale są bardzo ciche. Już od razu mnie atakują, a ja nawet nie miałem pieniędzy, żeby wyrekrutować wojska. No dobra. Oni tu mieli 1000 żołnierzy, więc ja bym tutaj nawet nie atakował. Postaram się tutaj jako to coś utrzymać jak najdłużej tylko będę w stanie. Ja tu mam wojnę z każdym, z kim się tylko da. Czy oni się odwrócili przeciwko mnie? Nie wiem. Chwila, wydawało mi się, że ja zapamiętałem ten scenariusz troszeczkę inaczej, a ja już tutaj upadam. No dobra. Z kim wy macie wojnę? Z Kongo Belgijskim? A, bo... Dobra, bo tutaj jest między... Tutaj jest wojna między tymi dwoma Kongami. To jeszcze Kongo Belgijskie. Dobra, każde Kongo walczy przeciwko sobie, spoko. To teraz postaram się jako to coś utrzymać. Chociaż to też może być trudne, ale tutaj już nawet jakieś wojsko na sam początek mam. To w sumie powinienem dać wszystko w utrzymanie wojska, nie tak jak wcześniej próbowałem to wszystko jakoś ustawić z sensem. Ale nawet jakbym to dobrze ustawił, te wszystkie punkty technologiczne na tym Królestwie Konga, to i tak bym jakoś długo się nie utrzymał. Chociaż i tak Kongo belgijskie jest z tych wszystkich Kongów tutaj najpotężniejsze. Zmień rodzaj rządów. Co tutaj jeszcze jest w ogóle? No jest ten autorytaryzm, który brzmi ciekawie, jest anarchizm.
A jak jest rząd i anarchia, to to się dobrze nie kończy. No jest miasto, powstanie, to ciekawe. To ma duży potencjał, myślę, na taki 1944 Powstanie Warszawskie. Mam nadzieję, że twórca to wykorzysta. Nacjonalizm, ciekawie, socjalizm, monarchia parlamentarna, monarchia konstytucyjna, monarchia, konfederacja, federacja, republika, demokracja. No dobra. Oni mnie tutaj naprawdę małymi stakami wojska atakują, ale już tutaj nie mam pieniędzy, żeby cokolwiek dorekrutować, więc będę tutaj wyprowadzał kontry na tereny, które oni mi zdobyli. Ale oni mają tam 2000 wojska, to nie ma co. Ja z tym Kongo belgijskim sobie nie poradzę, więc zaatakuję to Królestwo Kongo. Nawet nie wiem po co, tak po prostu. Bo tak czy siak w sumie upadnę. Jako Kongo belgijskie nie będę grał, bo to żadnego wyzwania nie ma. A tutaj jeszcze ma się takie potężne sojusze. O, mogę tu zaatakować i wygram jakąś bitwę i odbiłem na chwilę jakiś swój teren. Tu bym mi teraz tak uciekł. Oj, tylko raz się udało tutaj uciec i oni jeszcze jakiś tam teren odbili, to chwila. Ja mógłbym jeszcze raz tutaj niby pójść się przebiec po tych terenach i jeszcze zagrać na czas, no ale mi się nie udało. No cóż. A Kongo byli... Aha, oni sobie wzięli pokój wcześniej i przetrwali. Tylko dlatego, że ja ich podbiłem. No dobra, ciekawe. Więc dobra, następną rzeczą, którą chcę sprawdzić, to jest ten przyszły świat. Wydaje mi się, że to przez NATO może być trochę nudne do grania, więc wydaje mi się, że ciekawsze może być alternatywna druga wojna światowa. A, bo tutaj też jest jakiś sojusz socjalistyczny. No ale to są jakieś państwa, Brazylia, Gujana. No to jakby miało powstać południowoamerykański Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. To wszystko jest komunistyczne? Nie, socjalistyczne. Oj, no to a południowa Ameryka w tym scenariuszu źle skończyła. A tutaj jest monarchia. Oj, tutaj też jeszcze socjalizm w tej Europie Ameryce Środkowej. Dobra. No ja chcę tutaj zagrać jako Wielka Polska. Mam na start 75 tysięcy złota, a jeszcze całkiem git przychód. Jeszcze to wszystko sobie poogarniam. Świetnie. Więc dobra. Co tutaj będzie najlepszą? Zmień rodzaj rządów. Najlepsze tutaj wydaje mi się, że najlepsze może być... Bardzo mnie ciekawi ten autorytaryzm i akceptowalne podatki. Że one mogą być aż takie duże. Wow. Ale też muszę tutaj więcej wydawać i więcej tam na wojsko idzie. Czy to mi się koniec końców opłaciło? Chyba mam mniejszy przychód. Dobra, zagram na chwilę. Przez chwilę zagram jako autorytaryzm i później się coś zobaczy. A, tutaj Szwecja jest podzielona jeszcze. Wow. Ale coś się z nią przed chwilą stało. Może ona na początku nie była podzielona, nawet nie wiem. A i też patrzyłem, że muzyka chyba tutaj jest taka sama. Soundtrack modyfikacji jest inny niż w zwykłym Age of History 2. Jest naprawdę przyjemny. Wydaje mi się, że to jest najlepszy soundtrack ze wszystkich modyfikacji, na jakich grałem. Ale wam go tutaj nie pokażę, bo nie wiem, czy jakaś piosenka nie ma praw autorskich, a wolałbym jednak zarobić na swoim filmie, chociaż parę złotych. No i to już się powtarza. Mało tych piosenek jest w tym soundtracku, ale są naprawdę fajne. Ale ja nagrywam film, więc ja muszę go mieć tutaj wyciszonego. Co jeszcze mogę sprawdzić? Jakieś nowe tryby map?
Nie dostrzegam nic nowego. Tu chyba też nic nowego nie ma. Głośność efektów. Czemu mój wasal masz tyle wojska? A, bo tu populacja jest taka bardzo duża. Ja chciałbym ich zaanektować, ale nie wiem, czy się zgodzą. No właśnie, to im wypowiem wojnę, bo powinienem tę wojnę wygrać. Czy jest inny dźwięk wypowiadania wojny? Nie, słyszę, że dźwięki są takie same. A oni mi tutaj tak uciekli. No dobra, Gdańsk już jest mój. No dobra, to ja ten Gdańsk sobie tutaj zasymiluję. I co bym chciał zaatakować? Czemu w ogóle Wilna tutaj nie mamy? Dobra, trochę słabo, ale oni nie są w żadnym stanie... Oni nie są niczyimi wasalami ani nic, więc te socjalistyczne republiki bałtyckie mogę podbić. I żaden Związek Radziecki nie będzie miał tutaj do mnie problemu. I wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby sprawdzić sobie jakiś inny rodzaj rządów. Konfederacja, utrzymanie wojska bardzo wzrośnie. Bardzo mnie interesuje jeszcze ten nacjonalizm. Albo anarchizm. Ja nie mogę kompletnie mieć podatków, ale na towary też nic nie muszę wydawać i na inwestycje też. Ej, no ale ja tracę przez to, bo ja na utrzymanie wojska wydaję 2000 złota. To anarchizm jest tragiczny. Nie da się grać na... <laughs> Nie da się tutaj robić anarchistycznego państwa, chyba żebym moje wojsko co rozwiązał. Chwila. Dobra, rozwiązałem sobie swoje wojsko i zarabiam trochę. A jak wyrekrutuję 10 tysięcy wojska, to już balans będę miał minus 21 tysięcy. Nie widzi mi się to. Więc zmienię rodzaj rządów na jakiś inny. Monarchia mnie niezbyt interesuje, konfederacja też nie. Nacjonalizm wygląda dobrze. Ustawmy sobie i zobaczymy, ile będę zarabiał. Przy autorytaryzmie było 17 tysięcy, tutaj jest 25 tysięcy. Czy będzie tutaj coś lepszego? Nie wiem. To powstanie też mnie interesuje, no ale nie wydaje mi się, żeby one było jakkolwiek tutaj użyteczne. Nacjonalizm sobie zostawię, ale jeszcze sobie zmienię rodzaj rządów. Jeszcze sobie tutaj socjalizmu nawet nie sprawdzam, bo ja widzę, że to się zakończy tragicznie. Lewicowe ideologie są słabe. Powstanie. Oj, no widzę, że to powstanie to też tragedia. Nacjonalizm trzeba pozostawić. To jest najlepsza ideologia w tej grze, na tej modyfikacji. Chyba że coś tam jest jeszcze lepszego, ale z tego co patrzyłem, to chyba nic lepszego już tam nie ma. Ilość poborowych, no i pora rekrutować. Tutaj populacja jest na tych wszystkich prowincjach większa, ona jest chyba tak urealniona. Nie, nie jest urealniona. W sensie jest trochę, ale tak nie do końca. Mamy 3 miliony ludzi teraz w kraju. To na samym starcie, co jest dużo jak na Age of History, ale no to jest modyfikacja, więc to no było troszeczkę tam zwiększone, ale to dalej nie jest tyle, ile historycznie było. Albo w Niemczech 11 milionów, w Francji 23 miliony, chociaż może? Nie no, wątpię. Wątpię, że to jest urealnione. Że to historycznie serio tyle ludzi mieszkało w Polsce. W 1942 roku mieszkało 3 miliony ludzi, no w sumie prawie 4 miliony.
Myślę, że więcej było, ale jest na pewno lepiej niż jest aktualnie w Age of History. Dobra, pora odbić Wilno, no i w sumie całą Litwę. I nikt tutaj problemu nie będzie miał, bo nie jesteście niczyimi wasalami, więc łatwo. No i pora podbić tutaj sobie całe państwa bałtyckie. 90%, a jeszcze jest jedna prowincja, no ta. I jeszcze pora na Estonię. No, przynajmniej na tych terenach się teraz będzie lepiej żyło. Jeszcze trzeba Estonię wyzwolić. Świetnie. No i dobra, no i Estonia wyzwolona. Mam 53 tysiące wojska, więc ja się tutaj wrócę do Warszawy i poczekam, aż będę mógł to wszystko zasymilować. Też tutaj Czechosłowacja nie ma Sudetów. No dobra, to ja mogę sobie wziąć resztę Czechosłowacji. Okej, wszystko się fajnie już asymiluje. Nie, jeszcze Wilno. No dobra. Tryby map, ilość poborowych. No dobra. Cała Słowacja przejęta, nie, jeszcze jedna prowincja. Tu się tak trochę zgrupuję w tym Olomouc. Nie wiem, jak się czyta to miasto. Ja się tutaj zgrupuję, bo to jest jedna prowincja, więc to można nazwać takim... To są takie dwie prowincje tak obok siebie, które trzeba przejść, żeby dostać się do ostatnich prowincji, więc to można nazwać trochę takim korytarzem tutaj. Więc w tym korytarzu się zgrupowałem, trochę wypaliłem wojska wroga, no i przejąłem wszystko. I jeśli bym grał teraz normalnie, chyba bym wziął tylko to, ale nie jestem pewien, żeby sobie nie przedłużać jakoś niesamowicie granicy z Niemcami. Ale jako już tu można sobie ustawić agresywność AI 0%, sobie wezmę wszystko, będę miał mega długą granicę z Niemcami, nie będę bał się o wojnę. Chociaż nie no, wydaje mi się, że jakbym grał normalnie, to też bym wziął wszystko. Jakbym stracił te tereny, to bym stracił po prostu. No chyba ktoś czai, o co chodzi. Ktoś pewnie pomyślał w taki sam sposób jak ja i rozumie teraz, o co mi chodzi. Chociaż nawet niezbyt to wyjaśniłem. Mniejsza w to. Czy ja chcę na pewno podbijać Węgry? Węgry to są nasi bracia. No ale to są tylko piksele, więc mogę. A i też o ile nie zapomnę, to link do tego moda będzie w opisie, więc nie wiem, możecie tam wejść, zobaczyć jeszcze coś, możecie sobie sami po prostu to sprawdzić. Czy mi się chce tutaj jeszcze z kimś bić? Rumunia? Ile mam wojska? No mogę jeszcze sobie ją podbić, mam idealnie 100 tysięcy wojska. A granica jakaś duża tutaj pomiędzy nami nie jest. Okej, cała... Nie wiem, chciałem powiedzieć, że cała Besarabia już jest przejęta, ale nie jest. Bo się wybronili. No dobra. Oni też byli socjalistyczni. Czechosłowacja nie była i Węgry, z tego co kojarzę. Kurde, czemu tutaj jest tak czerwono w tej Europie? Na tej modyfikacji. Trzeba to naprawić. Okej, oni tam mają 25 tysięcy wojska. Mi będzie ciężko zgrupować moją armię, żeby ich zniszczyć, więc to, co ja teraz robię, to jest bardzo znany ruch i bardzo przeze mnie lubiany i oni się na to nie zgadzają. Wow. Gdybym miał pierwszy ruch w tej turze, to wydaje mi się, że już bym tą wojnę wygrał. No jeszcze muszę tutaj się ganiać za Rumunią, ale już się udało. Świetnie. Więc tutaj już nie muszę zgodzić na konferencję pokojową. Ile mi pozostało wojska? 14 tysięcy, to jest naprawdę mało. Więc ja sobie całe moje wojsko zgrupuję, sobie to wszystko zasymiluję i sobie jeszcze trochę wojska dorobię. A mam potężny przychód tutaj. Bardzo. A jeszcze jak zasymiluję sobie wszystko, to już będzie naprawdę potęga. Ty no, mam 2 miliony złota już, jeszcze nie ma asymilacji, mi ten przychód jeszcze rośnie.
3 miliony zaraz będzie. O, już jest, dobra. No ale ten przychód i tak dalej jest potężny. Ilość poborowych, dobra, trochę wojska sobie dorekrutuję. No to z tej Polski udało mi się naprawdę zrobić potęgę, widzę. A ja jestem dopiero 9. w rankingu. Jak na tą grę to jest bardzo niespotykane. Widzę, że ta modyfikacja jest naprawdę trudna, jeśli chodzi o to, żeby prześcignąć inne państwa w rankingu. Więc za to, nie wiem, plus, bo chociaż ta rozgrywka jest troszeczkę trudniejsza niż zwykły Age of History. Ja zgrupuję sobie całe moje wojsko z Polski. A, ja tutaj nigdzie nie mogłem jeszcze rekrutować. No dobra. No tak, bo te tereny jeszcze się asymilują. To widzę też tutaj, zobaczyłem jeszcze kątem oka, że tutaj Albania jest włoska. No tak, ona przecież została przejęta w prawdziwym świecie, jeszcze w kwietniu 1939. No i w tej historii też to się stało. No dobra. O, Włochy mają tą Korsykę. Ciekawe. Czemu to jest federacja, a nie faszyzm? Nie ma faszyzmu w tej grze? A w sumie nawet nie patrzyłem. Ale nie, no patrzyłem i nie ma. To jest tylko federacja. A bo to jest federacja włoska, a nie Włochy faszystowskie. Tak samo jak to. I mi się zmienił przywódca. Tu był na początku Wilhelm II. Czemu on się zmienił? Czy tutaj będą się przywódcy z czasem zmieniali? Czy to jest w trybie beta, że mają tu się przywódcy zmieniać, czy co? Bo w Niemczech się zmienił, bo wcześniej zwróciłem uwagę na to, że był Wilhelm II, a teraz jest jakiś inny ktoś. No dobra. Ciekawe. Dobra, podbiłem sobie Bułgarię. I co jeszcze mogę zaatakować? Grecję? Turcję bym mógł niby zaatakować, ale nie chcę, więc zaatakuję Grecję. Mam już idealnie wojsko na Grecję przyszykowane. Aha, ja nie obstawiłem jednej kratki. I widzę, że tu jest tragedia. No i też widzę, że sztuczna inteligencja Grecji w wojnie się nie zmienia. Czyli będzie po prostu dużo desantów tutaj. Dobra, cała Grecja przejęta. I czy ja chcę tutaj się z kimś jeszcze bić? Nie chce mi się już. Wydaje mi się, że... Ale długa jest ta Polska. Wydaje mi się, że przedstawiłem wszystko, co mogłem. Wydaje mi się, że ten scenariusz może być w przyszłości dobry. Najbardziej mi się podoba to, że tutaj ta rozgrywka jest wydaje się być trudniejsza niż zwykły Age of History, ale nad tym wypadłoby jeszcze trochę podpracować, żeby to było większe wyzwania.